Nie. Witam Państwa na moim kanale. Jak zwykle dziękuję za wsparcie. Cóż, dzisiaj mogę nawiązać do problemów więziennych i do czasu, od kiedy została mi odmówiona amnestia polityczna. No praktycznie już wiedziałem, że spędzę w tym miejscu spory okres czasu. Może w najśmielszych oczekiwaniach nie spodziewałem się, że aż tak długo, no ale tak się stało. No, na jednym z zebrań z znajomymi zostałem zapytany, jak to się stało, że przez te wszystkie lata nie załamałeś się. No cóż, moja odpowiedź była troszkę niecodzienna, ale no powiedziałem tak mniej więcej jak czułem, że no, kto powiedział, że się nie załamałem? Nie było po prostu ewidentne załamanie moje, bo coś w tym rodzaju miałem, nie było ewidentne, po prostu człowiek może mieć depresję, może mieć załamanie, ale najważniejszą rzeczą w warunkach, w jakich znajdował się w tym momencie, nie można tego okazać. Cóż, miałem takie momenty, że naprawdę nie widziałem wyjścia z tego wszystkiego. Jak wspominałem niejednokrotnie, miałem myśli samobójcze, od których wybroniła mnie religia. Religia, miłość rodziny i przyjaciół. Nawet potem dopiero zdałem sobie sprawę, nawet po przyjeździe już do Polski, ilu miałem przyjaciół i ludzi, którzy mnie wspierali. No i cieszę się po prostu, że jakby nie było, jeżeli miałem jakiś taki moment, który można nazwać załamaniem, nie okazałem tego i ludzi, którzy mi pomagali, którzy mnie wspierali przez lata, nie zawiodłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. No cóż, no możemy powiedzieć, <laughs> Szczerze, że życie w więzieniu no nie jest łatwe. Jest to po prostu, na pewno nie było to tak ciężkie jak życie ludzi w obozach koncentracyjnych, czy w niektórych więzieniach, nawet jeszcze regularnych więzieniach, ale w więzieniach, szczególnie w krajach trzeciego świata i południowa Afryka jeszcze utrzymywała się mimo wszystko na jakimś tam poziomie pod tym względem, nawet po roku 1994. No, po prostu dni były takie i takie i trzeba było się trzymać. Z tym, że właśnie ironicznie, trudno powiedzieć, załamanie, jeżeli to można nazwać załamaniem, było pogodzenie się z tym, że raczej więzienia już za życia nie opuszczę. I to, nie, mimo że tego wydawało mi się, że bardzo dobrze to kamufluję, ale żona jednego z moich przyjaciół, która mnie odwiedzała, bo jej mąż był byłym więźniem politycznym również i był już na warunkowym zwolnieniu, ale bezprawnie nigdy nie dopuścili, żeby mógł złożyć mnie wizytę. Jakkolwiek prawnie wszyscy inni więźniowie, byli więźniowie, po okresie pół roku mogli odwiedzać współtowarzyszy niedoli, którzy jeszcze ciągle są w więzieniu. W każdym razie z kobiecą intuicją żona jego wyczuła i powiedziała mojemu przyjacielowi: Janusz się załamał, Janusz zrezygnował. Ja po prostu wydawało mi się, że tego nie pokazuję. No cóż, z jednej strony zrezygnowałem w sensie, że pogodziłem się z losem, no ale nie zrezygnowałem w sensie, żeby czy popełnić samobójstwo, czy błagać o litość tych, którzy na pewno litości by nie mieli, tak czy owak. I w ten sposób po prostu ze wsparciem Boga, mojej rodziny, moich przyjaciół, jak również muszę przyznać wielu strażników więziennych, tak czarnych jak białych, którzy widzieli niesprawiedliwość, jaka mi się dzieje i traktowali mnie w większości bardzo dobrze i nawet z chęcią pomocy we wszelkich możliwych problemach, które mogły mnie spotkać. No i mogę tylko raz jeszcze podziękować wszystkim, którzy pomogli mi przejść to wszystko, przeżyć i przejść może z załamaniem, ale z załamaniem niezauważalnym dla tych, którym moje załamanie dałoby największą satysfakcję. Dziękuję.